Czy wiesz, że możesz wziąć udział w niemal każdym procesie karnym jako publiczność, bo regułą w postępowaniu karnym jest jawność postępowania. Przede wszystkim musisz spełnić trzy podstawowe warunki. Po pierwsze, musisz być pełnoletni, po drugie, nieuzbrojony i po trzecie, nie znajdować się w stanie nielicującym z powagą sądu. Jeżeli jesteś małoletni, sąd może ci zezwolić, ale nie musi, na to, żebyś przyglądał się, jak wygląda rozprawa. Jest jeden wyjątek. Rozprawa nie może toczyć się z wyłączeniem jawności, bo wtedy tak po prostu nie będziesz mógł przyjść i oglądać, jak ona przebiega.